Jest ona napisana na blogu użytkownika Mały Fan FNAF. A nosi tytuł PUZNO Jesteście na to gotowi? Przeczytać wam. Było juzy puzyno! Siedziałam przy... W komputerze i sobie grałam przecinek nagle ni stąd ni z ową. zobaczyłam postać w rogu mojego pokoju miał białą bluzę zaczął na się okniętą krwią czarne spodnie trapki i włosy skórę miał białą jak ściana błękitne oczy które były do czernią oraz wielki wycięty wieczny uśmiech w ręku trzymał nóż kuchenny przecinek <laughs> powiedział przecinek słonko czemu nie śpisz jest już zbózno chodź po lorze nie spać! Wtedy zaczęłam uciekać. A on znowu powiedział, a a rozumiem, chcesz się pobawić trochę! No dobrze, pobawmy się w chowanego, chyba w chujanego. Ja szukam, liczę 10 kropka, 9 kropka, 8 kropka, 7 kropka, 6 kp 5 kropka, 4 kropka, 3 kropka, 2, 1 kropka, kurwa schowana czy nie szukam ciekaw co było dalej? No cóż, znalazł mnie w ogródku, gdy mnie złapał, przytulił mnie mocno, trzymajc z ręce i powoli cio gardło nożem mówiąc, idź już spać.